Dzień dobry, mój świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Dziś kolejny dzień naszych medytacji. Zatrzymaj się na chwilę w zaciszu swego domu lub pójdź ze mną na spacer podziwiać piękny świat, ogrody naszych marzeń. Usiądź wygodnie. Zamknij swoje oczy. Połóż dłonie na swoim sercu i pomyśl, jak zwiększyć pewność siebie. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wdech. Poczuj bicie swego serca. Skup się na sobie. Jak budujesz poczucie własnej wartości, pewność siebie? Czy wykorzystujesz swoją osobistą moc? Czy umiesz przezwyciężyć swój strach przed porażką? Zwątpienie, kiedy jesteś niewytrzymały? Skup się na swojej pracy wewnętrznej. Czy przezwyciężyłeś wszystkie ograniczenia, przekonania? Co czujesz?
Zobacz, w oddali siedzi anioł i trzyma kartkę dla ciebie. Nie bój się, sięgnij po nią. Przeczytaj. To wskazówka dla ciebie. Wizualizacja. Faktycznie odgrywa ona dużą rolę w rozwijaniu pewności siebie. Kiedy używasz wizualizacji, aby zobaczyć, jak robić rzeczy wymagające pewności siebie, niezależnie od wszystkiego, otwierasz się na swoją rzeczywistość. Twój mózg potrafi odróżnić jedno od drugiego, doświadczenie od wizualizacji. Osobiście skorzystaj z tego, aby powstrzymać swoje ograniczenia i przekonania, nerwy. Wizualizuj siebie uśmiechniętego, nawiązującego kontakt z naturą, z publicznością, z bliskimi. I bądź wdzięczny. I uśmiechnij się. Podziękuj swemu aniołowi za tą cudowną kartkę, za tą cudowną radę dla ciebie. Wyciągnij po kolejną kartkę dobrych myśli. Przeczytaj. Bądź dla siebie miły. Kiedy prowadzisz swoje życie z miłością i życzliwością, wszechświat bardzo łatwo może przekazać ci więcej. A kluczem jest pamiętać, że musisz kochać siebie. Kiedy zdecydujesz kochać siebie, docenisz wszystko, czym jesteś. A więc zadbaj o siebie, o swoje fizyczne dobro, o swoje ciało. Doceń małe i wielkie rzeczy. Nie sabotuj się. Zasługujesz na szczęście.
Podziękuj za tą kolejną wskazówkę. Spójrz jeszcze w dłoniach, anioł trzyma coś dla ciebie. Ma w dłoniach bukiet kwiatów. W kielichu są kolejne porady. Nie bój się sięgnąć po więcej. Nie bój się porażki. Dziel się zwycięstwami, a nie porażkami. Pomyśl sobie, czego się już nauczyłaś. Kiedy oswoisz się, że z faktem, że sukces wynika z ciągłych porażek, zrozumiesz wartości stawiania swoich najlepszych, pierwszych kroków każdy dzień, bez względu na wynik. Ważne jest, aby nie pozwolić, aby coś ciebie przerosło. Po prostu warto wyznaczyć swoje granice i nie bać się porażek, bo każda porażka to nauka dla ciebie. Kolejną kartką w następnym kielichu kwiatu jest cudowna kartka. Jesteś ciekawy, to spójrz. Ważne jest, aby nie przestać zadawać pytań. Ciekawość ma swój własny powód. Nie powstrzymuj się od zachwytu, od kontemplacji tajemnic, odkrywania wciąż na nowo cudownej struktury rzeczywistości. Wystarczy otworzyć się na więcej.
Bądź miły dla siebie. Uśmiechnij się, powiedział ci anioł. Bądź miły dla siebie i dla innych. Spójrz, jak kwiaty są miłe dla siebie. Każdy z nich jest inny, wyjątkowy, prawdziwy. I zachwycają się swym pięknem. Pozwól sobie na to i uśmiechnij się do kwiatów wokół. I wzrastaj w poczuciu własnej wartości. Te wszystkie kartki weź z sobą i dokonaj zmian w swoim życiu. I porozmawiaj ze swoim wewnętrznym ja, ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Być może twoim celem jest przezwyciężenie strachu, lęku. Kreuj swą rzeczywistość odważnie. Każdy z nas jest wyjątkowy. Każdy z nas ma to samo prawo i radość w sercu i miłość. Przed każdym z nas stoi sukces i szczęście, które możemy wnieść do naszego życia. Podejmuj działanie i dąż naprawdę do tego, co pragniesz. Nie zniechęcaj się. Pozwól sobie być sobą, a innym być innym. Przytul swoje wewnętrzne dziecko. Utul wszystkie cząstki siebie i zacznij te nowe dziś razem. I uśmiechnij się. Jesteś wyjątkowy, wyjątkowa.
Jesteś potrzebny, potrzebna. Jesteś niepowtarzalny, niepowtarzalna. Przyjmij wszystko takie, jakie jest. Nie potrzeba wszystkiego zrozumieć. Wystarczy to, co Bóg daje, kochać i otworzyć się na szczęście, jak kwiat, który na wiosnę rozwija się i wyciąga swój kielich do słońca. Tak ty poczuj tą moc płynącą z góry. Niech się darzy wszystko, co najlepsze jeszcze przed tobą. Zaufaj i kreuj swą rzeczywistość.